Niezwykle zadziwiający, a jednocześnie fascynujący jest Jezusowy plan. Jezus, aby uświęcać świat, aby z dobrą nowiną o zbawieniu dotrzeć do każdego człowieka, wciąż wybiera sobie i powołuje współpracowników, którymi są kapłani. Zanim jednak tymi kapłanami się staną, muszą przejść trudny czas, trudny, odpowiedzialny czas przygotowania i formacji. Te młode powołania muszą kiełkować, potrzebują duchowego wsparcia, ale też i wsparcia materialnego. W perspektywie misyjnej to prawie osiemdziesiąt tysięcy misyjnych seminarzystów, misyjnych kleryków, prawie osiemset seminariów. One potrzebują Twojego i mojego wsparcia. Dziękuję tym wszystkim, którzy w ramach akcji AdoMiS już wspierają misyjnych seminarzystów. Dziękuję tym wszystkim, którzy indywidualnie, spontanicznie stają się współpracownikami Jezusa, który dobiera i formuje sobie współpracowników dzieła uświęcenia i zbawienia całego świata.